Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji serii Przydatny Niemiecki. Dzisiaj powiemy sobie o czasowniku bestimmen. Czasownik bestimmen ma kilka znaczeń, powiemy sobie o czterech najważniejszych wraz z przykładami. Pierwsze znaczenie to określać coś, ustalać, czyli takie główne znaczenie czasownika bestimmen. Możemy na przykład ustalać miejsce spotkania, yy, możemy ustalać cenę, możemy również ustalać termin. Wir müssen noch den Termin bestimmen, czyli my musimy jeszcze określić, ustalić termin. Możemy wir müssen noch den Preis bestimmen, musimy jeszcze e, ustalić cenę na przykład. Drugie znaczenie czasownika bestimmen to postanawiać, decydować, czyli na przykład mm, ja decyduję o wszystkim, ja decyduję o tym. Na przykład sie will immer alles bestimmen, ona chce zawsze o wszystkim decydować. Kolejne znaczenie czasownika bestimmen to kształtować. Ym, na przykład dichte Wälder bestimmen das Landschaftsbild, czyli gęste lasy kształtują krajobraz. Kolejne znaczenie to definiować, klasyfikować. I tutaj też dość często używane w, to znaczenie bestimmen w różnych publikacjach, szczególnie jeśli chodzi o sklasyfikowanie zwierząt, grzybów, roślin, to tam rzeczywiście dość często znajdziemy czasownik bestimmen, ale również tu właśnie jest znaczenie definiować, czyli możemy też powiedzieć ich muss die Bedeutung eines Wortes bestimmen. Tu jeszcze powinno być, czyli ja muszę zdefiniować znaczenie jakiegoś słowa. Ym, czyli czasownik bestimmen, jak widzicie, możemy użyć w różnej sytuacji. Bardzo jest ważne, by znać te znaczenia, żeby odpowiednio zrozumieć y, intencje osoby mówiącej, ym, czyli żeby nie zamknąć się tylko w tym znaczeniu y, określać coś, ustalać jako znaczenie główne czasownika bestimmen, ale również by znać różne inne jego znaczenia, by dobrze mm, odczytać kontekst całego zdania. To wszystko w dzisiejszej lekcji i zapraszam Was za tydzień do kolejnej.